W odcinku przyjrzymy się najbardziej szokującym sprawom kryminalnym, takim jak Ratcliffe Highway Murders czy strzelanina Fergusona w pociągu Lear oraz przełomowym egzekucjom jak śmiertelny zastrzyk Charlesa Brooksa Jr. Przypomnimy też najgłośniejsze katastrofy, od ataku na Pearl Harbor po trzęsienie ziemi w Spitak, które zmieniły procedury ratownicze i bezpieczeństwa. Na koniec cofniemy się do ważnych wydarzeń historycznych, jak ratyfikacja Konstytucji Stanów Zjednoczonych, wynalazek bakelitu i start misji Apollo 17, które ukształtowały świat, w którym żyjemy. Co łączy te wszystkie zagadnienia? Data. Wszystkie wydarzyły się 7 grudnia na przestrzeni wielu lat. Zanim zaczniemy, jeśli jesteś nowy na tym kanale, to proszę Cię o zasubskrybowanie tego kanału oraz dołączenie do obserwujących na Instagramie oraz TikToku, a teraz nie przedłużając, zaczynamy. Sprawy kryminalne o morderstwo oraz egzekucja. 1811 roku. Ratcliffe Highway Murders w Londynie, Wielka Brytania. Była to jedna z najbardziej szokujących, brutalnych i tajemniczych zbrodni w wczesnej historii Londynu. W domu przy ulicy Ratcliffe Highway odnaleziono ciała całej rodziny, właściciela sklepu, jego żony, służącego oraz niemowlęcia. Morderca lub mordercy działali z wyjątkową brutalnością. Ofiary miały zmiażdżone czaszki, liczne rany zadane ciężkim narzędziem i ślady gwałtownej walki. Dom wyglądał tak, jakby ktoś działał w wielkim pośpiechu, ale jednocześnie z ogromną siłą. Zbrodnia ta wywołała panikę wśród mieszkańców wschodniego Londynu. Był to okres, w którym policja w dzisiejszym rozumieniu właściwie nie istniała, funkcjonowały jedynie nocne patrole i straże miejskie. Dlatego próba śledztwa prowadzona w tej sprawie była uznawana za jedną z pierwszych prób zastosowania bardziej metodycznych technik dochodzeniowych. Analizowano ślady butów na błocie, interpretowano rozchlapaną krew, badano trajektorię uderzeń i próbowano ustalić kierunek ucieczki sprawcy. Pojawiły się nawet wczesne próby profilowania, polegające na ocenie, jaki typ człowieka byłby zdolny do takiej brutalności i jak mógłby wyglądać jego tryb życia. Sprawa ta na wiele lat zapisała się w historii jako jeden z najważniejszych przykładów wczesnej kryminalistyki oraz jako zbrodnia, która unaoczniła potrzebę powołania profesjonalnej policji i stworzenia systemu dochodzeniowego opartego na analizie dowodów, a nie jedynie na intuicji i zeznaniach świadków.
1982 roku. Pierwsza egzekucja metodą śmiertelnego zastrzyku w Teksasie, USA. W tym roku doszło do przełomowego wydarzenia w historii światowego systemu karnego. Charles Brooks Jr. stał się pierwszą osobą, na której wykonano karę śmierci poprzez podanie śmiertelnego zastrzyku. Egzekucja odbyła się w Teksasie i była zapowiadana jako bardziej humanitarna, kliniczna oraz bezbolesna. W porównaniu z wcześniejszymi metodami, krzesłem elektrycznym, komorą gazową czy powieszeniem, miał to być sposób zapewniający szybkie i bezbolesne odejście. To wydarzenie natychmiast przyciągnęło uwagę mediów, organizacji praw człowieka, środowisk medycznych i polityków. Rozpoczęła się publiczna debata dotycząca moralności i legalności angażowania lekarzy w proces uśmiercania oraz tego, czy metoda faktycznie jest bezbolesna. W kolejnych latach ujawniono liczne problemy, źle dobrane mieszanki leków, nieprawidłowe wkłucia, przedłużające się egzekucje i brak nadzoru specjalistów. Mimo krytyki ta metoda bardzo szybko rozprzestrzeniła się w kolejnych stanach USA i innych krajach, stając się globalnym standardem wykonywania kary śmierci. Dziś uważa się, że egzekucja Brooksa była początkiem nowej epoki w systemach penitencjarnych. Epoki, która do dziś budzi ogromne emocje, kontrowersje prawne i moralne. 1963 roku. Aresztowanie Jacka Rubiego w USA. JackRuby wszedł na trwałe do historii, zabijając Lee Harveya Oswalda, człowieka oskarżanego o zamordowanie prezydenta Johna Fitzgeralda Kennedy'ego. Ruby dokonał tego czynu publicznie w trakcie transportu więźnia w obecności dziesiątek policjantów, dziennikarzy i kamer telewizyjnych. Po oddaniu strzału natychmiast został obezwładniony i zatrzymany. Jego aresztowanie stało się początkiem szeroko zakrojonego dochodzenia i licznych teorii spiskowych. Zaczęto analizować jego powiązania, znajomych, kontakty w świecie przestępczym i jego motywacje, od zemsty przez emocje, aż po rzekome powiązania z mafią. Publiczna egzekucja Oswalda doprowadziła do radykalnej zmiany w sposobie konwojowania zatrzymanych. Wprowadzono ograniczenia dostępu mediów, zaostrzono nadzór nad miejscami transferów i zwiększono zabezpieczenia aresztów. To wydarzenie jest dziś jednym z najczęściej analizowanych przypadków w kryminalistyce i historii amerykańskiego systemu bezpieczeństwa. Pokazało, jak łatwo nawet pod ścisłą ochroną może dojść do śmiertelnego incydentu, jeśli procedury są niewystarczające lub zaniedbane. 1993 roku. Strzelanina w pociągu Long Island Railroad w Nowym Jorku, USA.
Colin Ferguson, uzbrojony w pistolet, otworzył ogień do pasażerów jadących pociągiem dziennym, pełnym ludzi wracających z pracy. Zginęło 6 osób, a 19 zostało rannych, co wzbudziło ogromny strach w całym kraju. Atak miał cechy premedytacji. Sprawca wybrał zatłoczony skład, znał rozkład jazdy i celowo przemieszczał się między wagonami w poszukiwaniu ofiar. Śledztwo w tej sprawie stało się materiałem szkoleniowym dla policji i psychologów kryminalnych. Analizowano stan psychiczny napastnika, jego motywację, przygotowanie oraz wcześniejsze sygnały ostrzegawcze. W wyniku tragedii wprowadzono lepsze zabezpieczenia na stacjach i w wagonach. Powstały nowe procedury reagowania na akty przemocy w transporcie publicznym, a dyskusja o dostępie do broni znacznie się zaostrzyła. Strzelanina ta zapisała się w historii jako jedno z kluczowych wydarzeń, które zwróciło uwagę na zagrożenia w komunikacji zbiorowej i konieczność szkolenia służb w zakresie reagowania na akty przemocy o charakterze losowym i trudnym do przewidzenia. 1993 roku. Dalsze skutki i analiza strzelaniny w pociągu LRR USA. Po masakrze rozpoczęto szeroko zakrojone dochodzenie, które trwało miesiące. Eksperci z zakresu kryminalistyki, psychologii sądowej i bezpieczeństwa transportu analizowali każdy szczegół zachowania sprawcy, od jego zapisków przez sposób wyboru miejsca zbrodni, aż po relacje świadków. Sprawa stała się przykładem modelowym w szkoleniach dotyczących profilowania sprawców masowych ataków. Raporty sporządzone po strzelaninie wpłynęły na przyszłe rozwiązania prawne. Zaostrzono procedury sprzedaży broni, zwiększono nadzór nad osobami z zaburzeniami psychicznymi oraz wprowadzono obowiązek lepszej ochrony pasażerów w komunikacji zbiorowej. W wielu stanach wdrożono nowe zasady dotyczące nadzoru nad ruchem pasażerskim, systemy alarmowe i programy prewencyjne. Wydarzenie to stało się jednym z kluczowych przykładów tego, jak analiza jednej tragedii może doprowadzić do zmian systemowych na poziomie całego kraju. Do dziś materiał ze sprawy Fergusona jest wykorzystywany w szkoleniach dla policjantów, psychologów sądowych, negocjatorów i zespołów bezpieczeństwa publicznego. Najgłośniejsze katastrofy 1941 rok. Atak na bazę Pearl Harbor, Hawaje, USA. Japońskie siły powietrzne przeprowadziły jeden z najbardziej zaskakujących i zmasowanych nalotów w historii działań wojennych. Bombowce, myśliwce oraz torpedowce w kilku falach uderzyły na amerykańską bazę marynarki wojennej, niszcząc pancerniki, lotnictwo pokładowe i kluczową infrastrukturę wojskową. W krótkim czasie zatopiono lub ciężko uszkodzono kilkanaście dużych jednostek. Setki samolotów zostało zniszczonych jeszcze na ziemi, a tysiące żołnierzy i cywilów odniosło śmiertelne lub ciężkie obrażenia. Dla służb kryminalistycznych i wojskowych był to przełomowy moment. Chaos ataku wymusił opracowanie nowych metod pracy z dużą liczbą ofiar. Rozwinięto procedury identyfikacji zwłok w warunkach katastrof masowych, w tym systemy ewidencyjne, dokumentację obrażeń oraz pierwsze kompleksowe zasady antropologii wojskowej. Dodatkowo doświadczenia te przyczyniły się do późniejszych standardów analizowania miejsc katastrof, rekonstrukcji przebiegu zdarzeń oraz opracowania jednolitych protokołów postępowania przy dużej liczbie ciał o różnym stopniu uszkodzenia. 1946 rok. Pożar hotelu Winecoff, Atlanta, USA. W wielokondygnacyjnym hotelu Winecoff, w którym przebywało kilkaset osób, wybuchł gwałtowny pożar. Ogień rozprzestrzeniał się niezwykle szybko ze względu na łatwopalne wyposażenie i brak podstawowych zabezpieczeń, takich jak systemy alarmowe czy nowoczesne wyjścia ewakuacyjne. Gęsty, toksyczny dym w kilka minut wypełnił korytarze i pokoje, odcinając gościom drogę ucieczki. W wyniku tragedii śmierć poniosło 119 osób, co uczyniło ją najtragiczniejszym incydentem tego typu w dziejach USA. Śledztwo w tej sprawie stało się fundamentem współczesnej kryminalistyki pożarowej. Eksperci badali rozchodzenie się ognia, przebieg spalania oraz przyczyny tak szybkiej eskalacji katastrofy. Zdarzenie to doprowadziło do wprowadzenia w całym kraju nowych norm bezpieczeństwa, obowiązkowych systemów alarmowych, lepszych materiałów ognioodpornych, ścian przeciwpożarowych oraz dróg ewakuacyjnych. Analiza techniczna i medyczno-sądowa tej tragedii jest do dziś cytowana jako jeden z najważniejszych przykładów zaniedbań, które zmieniły prawo budowlane i standardy ratownictwa. 1983 roku. Kolizja samolotów na lotnisku Barajas, Madryt, Hiszpania.
Na płycie jednego z najbardziej ruchliwych lotnisk w Europie doszło do dramatycznej kolizji dwóch samolotów pasażerskich. Gęsta mgła mocno ograniczała widoczność, co doprowadziło do serii błędów komunikacyjnych pomiędzy załogami maszyn a kontrolą lotów. W wyniku nieprecyzyjnych komend oraz niewystarczającego nadzoru nad ruchem naziemnym samoloty znalazły się na tym samym pasie startowym. Zderzenie nastąpiło z dużą prędkością, a powstały natychmiast po nim pożar pochłonął życie ponad 90 osób. Katastrofa ta stała się punktem wyjścia do wprowadzenia rygorystycznych zmian w zarządzaniu ruchem na lotniskach. Rozszerzono protokoły komunikacji radiowej, wprowadzono nowe znakowanie pasów, poprawiono nadzór radarowy nad kołującymi maszynami oraz zaczęto popularyzować technologie zapobiegające kolizjom na ziemi. Z perspektywy kryminalistycznej wydarzenie to przyniosło znaczący rozwój analiz powypadkowych, rekonstrukcji trajektorii ruchu oraz procedur badania błędów ludzkich w sytuacjach ograniczonej widoczności. 1987 roku katastrofa lotu Pacific Southwest Airlines numer 1 771, Kalifornia, USA. Na pokład samolotu lecącego nad Kalifornią dostał się pracownik linii lotniczych, który zdołał nielegalnie wnieść broń. Po starcie wtargnął do kabiny pilotów, śmiertelnie postrzelił kapitana oraz pierwszego oficera, a następnie przejął kontrolę nad maszyną, kierując ją w stronę ziemi. Samolot uderzył w pełnej prędkości, co doprowadziło do natychmiastowej śmierci wszystkich pasażerów i członków załogi. Był to jeden z najtragiczniejszych aktów przemocy wewnątrz samolotu w historii lotnictwa cywilnego. Tragedia ta doprowadziła do gruntownej reformy systemów bezpieczeństwa. Wprowadzono dokładniejsze kontrole pracowników linii lotniczych, specjalne rejestry osób z dostępem do stref zastrzeżonych, nowe zasady weryfikacji tożsamości oraz protokoły dotyczące bezpieczeństwa kokpitu. Z punktu widzenia kryminalistyki i prawa lotniczego była to sprawa przełomowa. Po raz pierwszy tak szeroko analizowano motywację sprawcy działającego jako pracownik portu oraz luki w systemie bezpieczeństwa, które umożliwiły dostęp do broni. Przypadek ten stał się fundamentem wielu późniejszych regulacji. 1988 roku trzęsienie ziemi w Spitak, Armenia, ówczesny Związek Sowiecki. Potężny wstrząs o magnitudzie około 6,8 zniszczył liczne miasta i wsie północnej Armenii. W ciągu kilkudziesięciu sekund zawaliły się szkoły, szpitale, bloki mieszkalne i zakłady pracy. Zginęło około 25 tysięcy osób, a setki tysięcy zostały ranne lub straciły dach nad głową. Ludzie byli uwięzieni pod gruzami całych dzielnic, a akcja ratunkowa trwała tygodniami ze względu na ogrom zniszczeń i trudne warunki zimowe. Było to jedno z największych wyzwań dla służb ratowniczych i specjalistów medycyny sądowej w historii Związku Sowieckiego. Zastosowano szeroko zakrojone działania identyfikacyjne, analizę szczątków, odzieży, dokumentów, a także wczesne wersje metod antropologicznych stosowanych w wypadkach masowych. Katastrofa ujawniła również problemy w jakości budownictwa, co stało się podstawą do reform przepisów konstrukcyjnych. Dla kryminalistyki był to przełom w organizacji działań kryzysowych, zarządzaniu miejscem katastrofy oraz współpracy międzynarodowej podczas analiz przyczyn tragedii. Najważniejsze wydarzenia z tego dnia 1787 roku. Ratyfikacja Konstytucji Stanów Zjednoczonych przez Delaware, USA. Stan Delaware jako pierwszy podjął historyczną, przełomową decyzję o oficjalnym zatwierdzeniu nowej konstytucji, tworząc fundament przyszłego systemu politycznego całego państwa. W tamtym okresie młoda republika znajdowała się w trudnym położeniu. Artykuły Konfederacji okazały się nieskuteczne, brakowało stabilności, wspólnej władzy wykonawczej, a poszczególne stany działały jak niemal niezależne mini-państwa. Decyzja Delaware była więc sygnałem, że możliwe jest stworzenie nowej struktury opartej na silnej, lecz kontrolowanej władzy federalnej. Ratyfikacja w Delaware zapoczątkowała lawinę kolejnych uchwał w innych stanach. To właśnie ona rozpoczęła proces, w którym młode państwo zaczęło formować się w jednolitą federację. Wprowadzono przejrzysty system podziału władzy na ustawodawczą, wykonawczą i sądowniczą, co pozwoliło wyeliminować dotychczasowy chaos prawny. Dla ówczesnych mieszkańców oznaczało to powstanie stabilnej władzy, zdolnej do zawierania traktatów, prowadzenia armii, regulowania handlu oraz ustanawiania jednolitych zasad, które obowiązywać miały na całym terytorium nowego państwa. Moment ratyfikacji w Delaware jest dziś postrzegany jako symboliczny akt narodzin nowoczesnej demokracji amerykańskiej. To od tej decyzji rozpoczął się trwający do dziś porządek konstytucyjny USA. Model ten okazał się tak trwały, że stał się inspiracją dla wielu innych krajów budujących swoje ustroje. Fundamenty współczesnego sądownictwa, systemu wyborczego, organizacji wojska oraz funkcjonowania rządu wykonawczego – wszystko to ma swoje korzenie w historycznym głosowaniu, które odbyło się właśnie w Delaware.
1909 roku patent na bakelit, pierwszy w pełni syntetyczny plastik. W tym roku oficjalnie zatwierdzono patent na bakelit, materiał, który na zawsze odmienił świat technologii i produkcji. Jego twórca, chemik Leo Baekeland, opracował pierwsze w pełni syntetyczne tworzywo sztuczne, które nie bazowało na żadnych naturalnych składnikach. Było to ogromne osiągnięcie naukowe, ponieważ bakelit okazał się niezwykle odporny. Nie topił się, nie palił, nie przewodził prądu, a przy tym nadawał się do łatwego formowania w różnorodne kształty. W efekcie bakelit szybko stał się materiałem przyszłości. Trafiał do produkcji aparatów telefonicznych, radioodbiorników, elementów instalacji elektrycznych, włączników, uchwytów narzędzi, części samochodowych, a nawet wojskowego sprzętu. Dzięki jego właściwościom możliwe stało się masowe wytwarzanie elektroniki, której wcześniej nie dałoby się produkować w takim zakresie. Pierwsze domowe radia czy telefony w większości miały obudowy z bakelitu. Był to materiał tanio produkowany, trwały i wizualnie estetyczny. Patent na bakelit zapoczątkował całą epokę tworzyw sztucznych, prowadząc do powstania gigantycznego rynku globalnego. Choć współcześnie plastiki są kojarzone także z problemami środowiskowymi, ich pojawienie się było kluczowe dla rozwoju nowoczesnego świata. Bez syntetycznych materiałów nie istniałaby współczesna elektronika, komputery, nowoczesna telekomunikacja czy wiele rozwiązań stosowanych w medycynie i transporcie. Wynalazek ten całkowicie zmienił sposób, w jaki ludzkość produkuje, przechowuje i wykorzystuje przedmioty codziennego użytku. 1972 roku. Start misji Apollo 17, ostatnia załogowa wyprawa programu księżycowego USA. W tym roku rozpoczęła się misja Apollo 17, będąca finałem całego programu księżycowego, realizowanego przez USA. Wyprawa ta była wyjątkowa pod wieloma względami. Na pokładzie znalazł się m.in. Harrison Schmitt, pierwszy zawodowy geolog, który miał stanąć na powierzchni Księżyca. W przeciwieństwie do wcześniejszych załóg, które składały się wyłącznie z pilotów testowych, misja ta była zaprojektowana tak, aby maksymalnie pogłębić wiedzę naukową o Srebrnym Globie. Załoga wykonała liczne badania, pobierano próbki regolitu, analizowano skład chemiczny skał, dokumentowano strukturę terenu oraz przeprowadzano pomiary geofizyczne. Z powierzchni Księżyca przywieziono jedne z najważniejszych próbek geologicznych w historii, w tym słynną skałę 360 544, pozwalającą naukowcom analizować najstarsze struktury skorupy księżycowej. Równolegle w orbicie wykonano wielkoformatowe zdjęcia, dzięki którym powstały mapy powierzchni o niespotykanej wcześniej szczegółowości. Start Apollo 17 miał też charakter symboliczny. Był ostatnim momentem w historii ludzkości, kiedy człowiek opuścił orbitę Ziemi i poleciał w stronę innego ciała niebieskiego. Po tej misji program Apollo został zakończony z powodów finansowych i politycznych, a kolejne dekady przyniosły już jedynie loty orbitalne. Do dnia dzisiejszego, mimo ogromnego postępu technologicznego, żadna osoba nie stanęła ponownie na Księżycu. Dlatego Apollo 17 pozostaje symbolem największej epoki eksploracji kosmosu, osiągnięciem, które do dziś jest uznawane za jedno z najważniejszych w historii nauki i inżynierii USA. Jeśli chcecie osobny odcinek o którejś z tych spraw, piszcie w komentarzach, dajcie łapkę, jeśli już nigdy nie spojrzycie na ten dzień tak samo. Do następnego.